Cześć, witam wszystkich. Mam na imię Piotr, to jest dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz na kanale. Jeżeli interesują Was sprawy Chin, które w sposób, jaki ja widzę, to zapraszam do obejrzenia moich filmów. Staram się pokazać Chiny w sposób, który ja widzę te Chiny, jak ja je widzę, mieszkając tutaj już ponad 14 lat, mając chińską żonę i żyjąc tutaj. Nie wszystkim się to może spodobać, nie wielu się może spodobać, wiele osób może otworzyć oczy. Także zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków, a my w dniu dzisiejszym, tak jak obiecałem moim słuchaczom, chcę pokazać Wam, jak poruszać się na Taobao, jak poruszać się na Alibabie, znaczy na 1688, to jest cały czas grupa Alibaby. Jeżeli się spodoba odcinek, to łapkę dajcie do góry. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów i chcecie pamiętać, to zapraszam do subskrypcji. Nie będę jakby stukał młotkami, dajcie, dajcie, ale jeżeli Was to interesuje, to żebym się gdzieś tam pojawił Wam później, to dajcie subskrypcję. Uprzedzam, nagrało się około 30 minut nagrania z ekranu, no ale starałem się to jak najlepiej wytłumaczyć. Dobra, idziemy już na ekran. Kontynuując wczorajszą zapowiedź, czy poprzednią zapowiedź, gdzie obiecałem, że Wam pokażę 1688, że Wam pokażę, jak robić zakupy i tego nie wrzuciłem. No to dzisiaj pomyślałem, że Wam zrobię z trzech serwisów. Wszystkie trzy serwisy należą do grupy Alibaba. Pierwszy serwis to jest 1688. U góry jest logo. Strona internetowa www.1688.com. Następna to jest tmaill, ale tmaill jest połączony razem z Taobao, więc wejdziemy sobie na Taobao. Ja mam tutaj akurat już na bieżąco. Czyli Taobao to jest www.taobao.com. Ok. Co potrzebujecie, żeby móc przeglądać w ogóle tą stronę? Pierwsza podstawowa rzecz, musicie się zarejestrować. Druga, znaczy musicie zacząć od tyłu, może źle powiedziałem, czyli tak. Musicie mieć przeglądarkę, która ma tłumaczenie stron. Tutaj, po prawej stronie, zwróćcie uwagę. Dla tych, mówię to dla tych, którzy o tym nie wiedzą. Pewnie się uśmiejecie. No ale są tacy. Następna rzecz, tłumacz Google.
Tak? Żebyście mieli, ja sobie zawsze otwieram dwa, żeby tłumaczyć sobie, jeżeli czegoś nie mogę znaleźć, bo często tłumaczę z angielskiego na chiński. Ale to już inna sprawa. Jeżeli mam problem z jakimś produktem, tak, jest to jakiś specjalistyczny produkt, muszę go jakoś sobie uzmysłowić i przetłumaczyć. Czyli mamy Taobao. Taobao jest połączone, to jest to logo, jest połączone razem z Tmallem. Różnica jest tylko taka, iż na Taobao wystawiają się wszyscy, każdy się może wystawić. Jest to bez opłat zakupy, bez opłat sprzedaż, bez jakichkolwiek opłat nie ma. Możecie sobie założyć konto, każdy ma jedno konto, może założyć i tutaj nie ma żadnych jakby opłat. Zawsze sytuacja wygląda w ten sposób, iż jest płacone, czy my to zakupujemy z 1688, czy zakupujemy to z Taobao, czy zakupujemy z Tmalla, czy zakupujemy z JD, ale tutaj dzisiaj na ten temat nie będziemy rozmawiać. Zawsze płacicie do serwisu pieniądze i serwis zarabia na tym, iż przetrzymuje wasze pieniądze do maksymalnie 14 dni. Czyli tak, potrzebujecie, tak jak mówiłem, translatora stron, tłumacza, dwa tłumacze wyrzucone, jeżeli będziecie to potrzebować, żeby jakoś łatwiej tłumaczyć. Ja trochę mogę mieć problem, bo muszę Wam jakby pokazać, jak to z Waszej strony będzie wyglądało. Jeżeli sobie tą stronę przetłumaczymy, na co zwrócić uwagę przy tłumaczeniu stron? Jeżeli tłumaczycie stronę, nie zaznaczajcie zawsze tłumacz strony. Nie róbcie tego. Zaufajcie mi, ponieważ jeżeli sobie klikniecie to, będziecie mieli później problem z powrotem do tej opcji i będą Wam często wyskakiwały jakby kłamstwa, problemy. Także nigdy tego nie róbcie, za każdym razem sobie tłumaczcie. Tu macie stronę domową, to jestem ja, to jest moje, to jest mój koszyk ulubione, wersja mobilna, czyli dobrze jest sobie ściągnąć również wersję mobilną. Zwróćcie uwagę, od razu mi się QR kod pojawia. To jest przeskoczenie do Taobao i też uważajcie, żebyście nie mieli nie w 100% ekran, tak? Także jesteśmy w tej chwili na Tmailu, to jest problem. Przejdziemy sobie na Taobao. Zrobimy sobie tutaj tłumaczenie, żebyście wiedzieli, w którym miejscu. I teraz macie coś takiego. Chiny kontynentalne. Zawsze miejcie zaznaczone Chiny kontynentalne. Będziecie mieli łatwiej do do wyszukiwania. Będą tańsze produkty i będą to produkty w większej gamie. Zakupy przez telefon komórkowy, no to my to mamy u siebie na naszych telefonach. Musicie się zarejestrować, weźmiecie, podacie swój numer telefonu, nie ma kłopotu, strona bezpieczna, możecie to robić. Ok, jak szukamy produktów, to zaraz do tego przejdziemy. Teraz przeskoczymy jeszcze ze dwie, trzy informacje. Czyli tak jak mówiłem, Taobao jest to platforma, gdzie każdy może się wystawić. Firmy, prywatne osoby, każdy, każdy, każdy. Niepobierane opłaty i tak dalej. Tmaill. Jeżeli przejdziemy na Tmaila, to jest logo Tmaila tutaj. Na Tmailu już są firmy raczej. Dlaczego są firmy? Ponieważ jest bardzo duży koszt posiadania takiej strony. Jest on związany z tym, że jest dość duży depozyt do płacenia. Co prawda ten depozyt, on nie przepada, jeżeli zrobicie obrotu na przykład na 1,5 miliona RMB, to praktycznie ten depozyt do Was wraca. Jeżeli nie zrobicie, no to ten depozyt jakby jest pomniejszony procentowo o tą kwotę, która wychodzi tam jakby z jakiejś tam prowizji czy z innych rzeczy. Także tutaj już wystawiają się firmy, które handlują naprawdę w bardzo dużych ilościach i stać ich na to. Mi w tej chwili tłumaczy na bieżąco, ale to dlatego mi tłumaczy na bieżąco, ponieważ pierwszą stronę, którą wskoczyłem, przetłumaczyłem i mam cały czas tłumaczenie na bieżąco. Ale tak jak mówię, powtarzam, nie zaznaczajcie sobie, że cały czas. Mamy tu jakiś kran, który sobie wystukałem z podgrzewaczem. On jest do podgrzewania do gorącej wody. Cena 119 do 199. Różnica będzie zapewne mocy plus jakiś tam dokładek. Może być to kwestia, tutaj mamy zabezpieczenie przed porażeniem dołożone. Macie wszystko pokazane na zdjęciach, co tam się znajduje. Dobrze, tutaj mamy też również, ale jest troszeczkę inny design. Jeżeli sobie wskoczymy tutaj, już nie mamy filtra jakiegoś tam, który był tu. O.
Czyli cena jest uzależniona od jakichś tam dodatków. W tym miejscu jest to golas bez niczego, czyli bez kabli, bez niczego. Jak wygląda sprawa? Tu jest skąd wysyłane. Kurier 0 zł, 0 RMB, nic do niepłacenia. Ilość sprzedaży. Tutaj mamy przesunięte w tej chwili poprzez tłumaczenie, mamy przesunięte, mamy miesięczna sprzedaż 900, ponad 900. Punkty to tam dla mnie, nie dla Was. Dwuletnia dopłata o następne o 2 lata gwarancji 15 RMB, przedłużenie o rok 12 RMB, pełna gwarancja na 2 lata 20 RMB, instalacja na miejscu, czyli ktoś do Was przyjeżdża i instaluje Wam to, kosztuje 50 RMB, nie zawracacie sobie głowy. No oczywiście Wam tego w Polsce nie zainstalują. Następna sprawa, nikt nie wyśle tego również do Polski, czyli tmaill, Taobao i 1688 nie wysyłają, nie mają w opcji wysyłki poza granice Chin. Nie ma takiej możliwości. Idziemy dalej, wychodzimy z Tmaila. No niepotrzebnie go wyłączyłem, ale nieważne. Idziemy na Taobao. Ja tu mam już przetłumaczone Taobao, bo nagrywam to trzeci raz. Także wejdę sobie do oryginału. Taobao, te same zasady co na Tmailu. Wyszukujecie produkt, który Was interesuje. Jak go wyszukać? Najprościej wpisać sobie, jeżeli macie tłumacza, kalosze, przetłumaczyło na kalosze. Ja akurat to już mam z poprzedniego nagrywania, które mi się wysypało. Wchodzimy, wklejamy i nam pokazuje kalosze. Tak, pokazało nam wszystkie kalosze, wszystko wiemy. Patrzymy się na ceny i patrzymy się na ilość sprzedaży, bo to jest ważne. Jeżeli mamy 2000 sztuk, jest ok, mamy 100 sztuk, 700, ponad 1000, to więcej jak 10 tysięcy, powyżej 3000 sprzedaży, 300 sztuk, 4000, to jest ok. Jeżeli będzie 0, to znaczy, że coś tutaj nie gra i cena jest coś nie tak, albo jest to firma, która dopiero rozpoczęła i próbuje sobie nabić punkty. Czyli wszędzie, gdzie macie jakąkolwiek sprzedaż, to jesteście pewni ceny, ale nie tej ceny. Ceny jesteście pewni dopiero jak wejdziecie do środka, wklikacie sobie numer, wklikacie sobie swój kolor. Mamy kolor, mamy numer i teraz mamy cenę. 22 po upuście, sprzedane 12 654 sztuki.
Z tego elementu. Teraz już wiecie, dlaczego Chiny zarabiają. Chińczycy zarabiają i jak wygląda rynek chiński. Słuchajcie, to jest miesięczna sprzedaż. Już Wam to pokazuję. Tłumacz. Proszę bardzo. W tym momencie tutaj nie ma dokładnego tłumaczenia, ale jest to sprzedaż, to są komentarze same, tak? Transakcja zakończyła się sukcesem. To jest kwestia, ponieważ nieraz są kupowane 10, 15, 16 par. Dystrykt to jest mój dystrykt, do gdzie będzie wysyłane, a to jest Zhejiang, to jest miejsce wysyłki. Macie pokazane zdjęcia, informacje. Tego nie przetłumaczycie, ponieważ to jest bitmapa, czyli Wam się nie przetłumaczy, ale macie podane inne rzeczy, macie podane też kwestie numeracji, żebyście, bo często jest numeracja inna niż Wam się wydaje, że powinna być. Pokazane, jak kaluszki wyglądają, tak, tarakta i to wszystko sobie tam jakoś idzie. Ok, wychodzimy z kaloszków. Spróbujmy sobie wprowadzić, wpisać sobie, nie wiem, <clears throat> może kabelek sobie poszukamy, USB C. Zwróćcie uwagę, co ja robię. USB C. Czyli jeżeli wpiszecie w całości, to Wam znajdzie. Jeżeli wpiszecie z myślnikiem, też Wam znajdzie. Jeżeli macie typę C, lecz odpuszczałbym ten temat, ponieważ tu już są jakby nastawieni na obcokrajowców. Wchodzimy sobie USB-C. Pojawiają nam się nie tylko kable, ale pojawiają nam się wszystkie przejściówki i tym podobne rzeczy. Dlaczego? Ponieważ zwróćcie uwagę, tutaj gdzie to się podświetla teraz na czerwono, tam jest tylko, czyli mamy dwa słowa, USB i C. Tak samo jak tutaj, USB i C. Te słowa są, to są dwa znaki oddzielne. Jeżeli to połączymy, to zwróćcie uwagę, że się bardzo dużo wyświetli przewodów. Praktycznie same przewody. Bo już też wyszukuję oddzielnie, ale już jest mniej. Już macie tu połączone, czyli jest to jakby prościej dla systemu do zrozumienia.
Mamy jakieś ilości. Jak wy to macie sobie czytać, no to musicie wiedzieć, że tak jak jest sprzedaż, to jest ok. Jak nie ma sprzedaży, to jest nie ok. 10 sztuk to jest nie ok. No ale tu ja od razu widzę cenę, że jest nie ok, więc jakby nie wnikam dalej. Macie dużą ilość, 28 RMB. Idziemy sobie dalej. No znajdźmy coś, co nas może zainteresować, żebym Wam dalej jeszcze pokazał, jak to sobie tam dalej z tym walczyć. Kabel do iPhone'a oryginalny. Zwróćcie uwagę, że cena nie jest niska. Nie ma tak, że jest taniej. Tu też macie Apple'a, oryginalny przewód, 145 RMB. A już przewody, które są jakby nieoryginalne, nie firmówki, one już są taniej. Wejdziemy sobie na to, bo to ładne i kolorowe. Mamy cenę podaną, mamy filmik, który nam pokazuje w realu, nie tylko w przerobionych elementach. Czas ładowania, jak to wygląda w detal każdego produktu, 35 RMB. Produkt średni według mnie, ale wystarczający, czyli już jest ok, nie jest to jakieś dziadostwo. Chcecie więcej informacji? Aha, i zwróćcie uwagę, to mimo że żeśmy przeskoczyli na Taobao, to wyświetlił nam się tmaill. Wróćmy, zobaczcie, jesteśmy na Taobao, klikamy tutaj, ale tu macie znaczek na dole, że to jest tmaill, czyli to jest ten sprzedawca taki bardziej poważny. Ja bym to tak nazwał, tak? Co jeszcze? Taki każdy sprzedawca ma jakby jeszcze dodatkowo produkty, które są w sprzedaży. Jeżeli sobie to przetłumaczycie, to będziecie wiedzieć, co on jeszcze posiada. Jeżeli to <laughs> będziecie w stanie zrozumieć po przetłumaczeniu, no bo niestety część jest trudne do zrozumienia. Nieraz bardzo głupio tłumaczę. Co jeszcze z ciekawych rzeczy? Bez problemu zwroty, bez problemu kasa comeback, jeżeli coś nam się nie spodoba. To wszystko jest na Tmailu i to wszystko jest na Taobao. Wracamy na Taobao. Tu mamy znaczek, tu nie mamy znaczka, to jest inny serwis.
Wejdziemy sobie tam, gdzie nie mamy znaczka, ale przy tych kabelkach, przy tych rzeczach, to tu przy elektronice będą praktycznie mieli prawie wszyscy. Pójdziemy dalej. Następne strony. No nie za bardzo jestem w stanie znaleźć. Musiałbym chyba przeskoczyć jeszcze dalej. Coś czuję, że mikrofon za mocno zbiera, bo słyszę, co się dzieje w drugim pokoju. Aż nieprawdopodobne. Tu mamy jakiś przewód, ok. Magnetyczny, z magnetyczną końcówką. To już nie jest tmaill, to jest taobao, sprzedaż mizerna, 2 metry, kosztuje tyle i tyle. No ale to musicie sobie po prostu oglądać to, co Was interesuje. No ja w tej chwili przerzuciłem na kabelkach. Ok, idziemy na 1688. 1688. Dobra, wracam do 1688, żebyśmy mieli na zerówkę, bo też mówię, nagrałem 20 minut i okazało się, że same trzaski były. 1688. Z 1688 tylko główną stronę będziecie w stanie przetłumaczyć, przynajmniej tak jest tutaj u mnie, będziecie w stanie przetłumaczyć na język polski. Ewentualnie jak wejdziecie w jakąś grupę, tak, czyli wejdziecie w grupę buty, to no tu już się nawet też nie pojawia, zwróćcie uwagę, nie pojawia się już tłumaczenie. Ok, ale jeżeli wpiszemy sobie jakiś produkt, który nas interesuje, co my możemy wpisać? Nie wiem. Ok, poszukamy sobie 12 V. LEDa wpiszemy, tak żeby możecie w ten sposób, chcę Wam pokazać, że również możecie wpisywać w ten sposób. I też wyszuka Wam produkt. Jeżeli mamy 12 V, proszę bardzo. Tu mamy tłumaczenie, zwróćcie uwagę, tłumaczenie się tutaj pojawia. Możemy sobie to przetłumaczyć bardzo ładnie. Wejdziemy sobie w taką taśmę. I tu mamy coś takiego, kolorowa ramka. Ok. Wąż jakiś świetlny, 2,84, transakcja 120 tysięcy. Wejdziemy sobie tutaj. Jesteśmy. Stronę już mamy nieprzetłumaczoną, zwróćcie uwagę, i nie mamy możliwości jej przetłumaczenia. Tak jest na 1688. Możliwe, że z poziomu Polski, chociaż ja jestem w tej chwili zalogowany jako Poland, będzie taka szansa. Nie, nie jestem zalogowany, przepraszam. Ja jestem zalogowany z Chin. Nie jestem w tej chwili zalogowany w Polsce. Co tu mamy? Co tu mamy?
Ceny są podane w tym miejscu. 5,68. Różne diody, tak? Czy to będą 50 na 50, 28 na 35. Tu rozwijamy i mamy więcej możliwości. No i okazuje się, że to 8,62 to kosztuje jakiś przewodzik, a nawet ceny, aha, 2,84, a no to już wiem, o co chodzi, już Wam pokazuję. Jak sobie przetłumaczyć tutaj, żeby mieć pewność, bo widzicie coś takiego, widzicie 2,84, tu widzicie 5,68 i co myślicie na pierwszy strzał? Na pierwszy strzał myślicie, że albo zapłacicie za całą rolkę 5,68, albo przynajmniej za metr. No więc sprawdźmy, jak to wygląda w rzeczywistości. To musicie sprawdzać. 60 koralików, 5 światów skokowych, płynącej. I zaraz musicie przerzucić, za co jest podana kwota, bo to jest dla Was ważne. Czy jest to kwota podana za odcinek, czy jest to kwota podana za 1 metr, tak żebyście wiedzieli, jak to wyliczać. Tu macie akurat za 1 metr. Tu macie tłumaczenie, czyli dane informacyjne. To już jesteście w stanie złapać. To wszystko, co się tutaj da podświetlić, to jesteście w stanie przetłumaczyć. Reszty nie przetłumaczycie, czyli bitmapy nie przetłumaczycie. Ok, wiecie już, jak szukać, mam nadzieję. Grunt, żebyście tu, jak sobie wrzucicie później ilość, tu żebyście wiedzieli, za co płacicie. Wychodzimy stąd. Często jest tak, że czy tu będzie to pokazane? Ok, zobaczcie taką rzecz. Co my tutaj mamy? Po prawej stronie. Te trzy zegarki. Dla Was jest to zakup trzech zegarków w cenie 3,86. Nie, to nie są trzy zegarki, ani to nawet nie jest jeden zegarek w takiej cenie. I teraz ktoś, kto nie przetłumaczy sobie dokładnie, nie wie, co jest napisane, wchodzi w to i mówi: panie Piotrze, widzi pan takie zegarki, niech pan mi kupi z 10 tysięcy takich zegarków, bo fajna kwota, tak? Jak kupię 2, to mam 3,61, jak kupię 500, to mam 3,08, pan kupi, kurczę, 10 tysięcy, to pan jeszcze upust u nich zrobi.
I wysyła mi taki, załóżmy, link. Słuchajcie, tłumaczcie to sobie, bo ja już wiem, co to jest. Są to paski do zegarków, czyli jest to pasek do zegarka. I to wykonany w zależności z jakiego materiału kosztuje troszeczkę w różnych cenach i kolor jest raczej ten sam, ale tu będziemy mieli zapewne materiały inne jeszcze. Inne rozmiary. Ok, nie widzę materiałów. Ok, czyli to jest cena za pasek. Zobaczcie różnicę, ile można zbić. Jak mamy 500, powyżej 500 sztuk, to możemy zbić 50, 0, 0, pół RMB, czyli można zbić na polskie 20 do 30 groszy. W Chinach liczy się sprzedaż i ilość. Liczy się ilość. Także bardzo proszę, tłumaczcie to sobie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Dobrze. Wychodzimy z Alibaby. Tu macie pokazane elementy, nie? Wracamy na stronę główną Alibaby. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć ze sposobu wyszukiwania? Powiem Wam tak, musicie walczyć z używaniem słów, ponieważ tak jak wiecie, może nie wiecie, jakby Chińczycy jadą językiem, czyli język pisany jest językiem obrazkowym, czyli każdy Chińczyk, który mieszka, jeden mieszka po jednej stronie Chin, drugi po drugiej, rozmawiają w zupełnie innych dialektach, rozmawiają w zupełnie jakby dla Was innych językach. Oni się też nie rozumieją, jak ze sobą rozmawiają bardzo często. Natomiast każdy z nich zrozumie, jeżeli to napiszecie. Czyli to jest tak, jakbyście mieli w Europie na przykład język niemiecki i język polski. Każdy na dany produkt mówi w swoim języku, natomiast znak pisany jest znakiem, który i Niemiec, i Polak zrozumie. No, to jest tak trudno do wytłumaczenia, no ale tak musicie przyjąć, jak Wam to mówię.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli, żeby rozwinąć ten odcinek o szczegóły, to dajcie mi znać, bardzo proszę, w komentarzach. Jeżeli nie chcecie, no to mi nie dacie znać w komentarzach, tak? Do miłego zobaczenia. Odcinek się znowu zrobił długi. Mam nadzieję, że za mocno Was nie przynudziłem. Pamiętajcie, jutro jest sobota. W sobotę o godzinie właśnie 15 czy 16. O godzinie 16 polskiego czasu zapraszam na pytania i odpowiedzi, jeżeli macie do mnie na żywo. Do zobaczenia i miłego dnia Wam życzę. Hej!